Sports Park.
Dzisiejszy mecz zostanie rozegrany na Dignity Health Sports Park w Los Angeles. Oby był równie emocjonujący, co kręcone tu gangsterskie kino. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Here is Kelvin Leerdam.
Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Los Angeles Galaxy zmierzy się z Portland Timbers.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Oriol Rosell. Number 21, Diego Fagundez. And number 6, Riqui Puig.
I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Thank you for attending Dignity Health Sports Park. Enjoy the match.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Delgado. Zagranie do Rikiego Pucia. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Nic z tego nie będzie. Świetnie obrońca.
Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Ależ okazja na gola! Dobrze obroniony strzał. Wybija piłkę z dala od bramki. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Boyd. Okazja przed nim teraz. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Prowadzą zatem 1-0. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Myślę, że można pomału zacząć podsumowania pierwszej połowy. Gospodarze prowadzą i choć nie jest to jakaś dominacja, to chyba można ich grę pochwalić.
Na razie nie jest źle, to zupełnie przyzwoita połowa w ich wykonaniu. Tyle, że takie prowadzenie to może być pułapka. Prowadząc można popaść w samozadowolenie, a drużyna przeciwna z pewnością nie straciła jeszcze nadziei na korzystny wynik. Czeka nas jeszcze sporo emocji.
Centra w pole karne. A teraz uwaga, gol! Ależ piękny szczupak! Jak on to zrobił! Rzucił się i posłał piłkę do bramki. Fantastyczny gol!
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Mamy wynik remisowy. 1-1. Boyd. Zagranie do Rickiego Pucia. Delgado. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Dobrze obroniony strzał. Boyd. Okazja przed nim teraz. Centra w pole karne. A teraz uwaga, gol! Ależ piękny szczupak! Jak on to... Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Brawo. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Riqui Puig. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Boyd. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Brawo. Ciara. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Uwaga, będą prowadzić! Ryzykownie, ale skutecznie.
Attention, Tyler Berry. That's Tyler Berry. Please come to gate 4. Your wife is waiting for you. Thank you.
Boyd. Zagranie do Rickiego Pucia. Delgado. To wygląda całkiem obiecująco. Cały czas myślą tutaj o zwycięskim golu w końcówce. Delgado. Dobre zejście ze skrzydła. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Brawo. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Po 90 minutach mamy wynik remisowy. Rusza więc pierwsza połowa. Dobrze obroniony strzał. Boyd. Okazja przed nim teraz. Centra w pole karne. A teraz uwaga, gol! Ależ piękny szczupak! Jak on to